Witajcie na kanale ZyjZpasji, z tej strony Janek. Dzień rozpoczynam takim widokiem, niezmiennym od poprzedniego odcinka. Po prostu, no nie mogę się napatrzeć na te góry, także zostałem troszeczkę dłużej. I pierwszy plan, oczywiście szybkie śniadanko i zaraz lecę gdzieś na nurkowanie. Lecimy z odcinkiem. Śniadanie skromne, bułeczkę przekroiłem i dałem troszeczkę masła i na to pieczarki podsmażyłem na patelni i odrobinkę sera. Skromne, ale bardzo kaloryczne śniadanie. Jeszcze ostatni raz spojrzę na te góry i lecę na pierwszą plażę osiem kilometrów. I kolejne piękne miejsce, dwa kampery zaparkowały. Zjazd od głównej drogi pięćset metrów i dojeżdżamy do Cubano Beach. Cubano Beach. Nie mam daleko, żeby poszukiwać. Idę zobaczyć, jak wygląda plaża. Zejście po schodkach oczywiście. No i mamy plażę. Mamy plażę. Dość szybki spadek. E, no trzeba będzie sprawdzić. A co? siedemnaście minut. Okej, wyjechałem z kąpieliska, jak widzieliście siedemnaście minut tylko nurkowałem, bo wykrywacz mi ciągle nawala. E, ten mój sposób e, przyklejenia tym klejem, no nie zdaje to egzaminu. Raz działa, raz nie działa, także postanowiłem, że podjadę do pobliskiego sklepu, kupię lutownicę i zrobię to jak należy, no bo przed Czarnogórą i Albanią e, chcę, żeby sprzęt był w stu procentach sprawny. No i mamy sklep Pewex przez V i podobno w tym sklepie dostanę wszystkie akcesoria, jakie potrzebuję, także idę się przekonać. No i proszę bardzo, znalazłem za osiem euro plus y, zaraz dobiorę jakiś lód i kalafonię. Śmiesznie, że nie ma żadnej cienkiej cyny, są tylko takie bardzo grube, ale z dwojga złego lepiej w tę stronę. A te góry mi się nigdy nie znudzą. Ale powiem wam, no co, czego mogłem się spodziewać po e, takiej partackiej robocie? Nie wiem, czego się spodziewałem. Dobrze, że to teraz wyszło, a nie gdzieś w Czarnogórze, gdzie bym musiał szukać, wiecie, sklepu dodatkowo i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko jest. Teraz podjadę na jakąś plażę i na spokojnie sobie to polutuję. Już kawałek przejechałem. Do plaży mam dwadzieścia kilometrów, ale szukam jakiegoś fajnego miejsca po drodze, żeby stanąć i na spokojnie zreperować detektor. Przy głównej drodze stanąłem w takim miejscu. Dwie rzeczy. No po pierwsze chcę wysuszyć kąpielówki oraz piankę. Po drugie chcę mieć taki widok. <laughs> O kurde. A kto tu łódkę zatransportował? Ciekawe. I biorę się za lutowanie detektora. Ale z detektorem mi się trochę zejdzie, także zostawiam od razu wodę, niech się grzeje na kolejne nurkowanie. Ale spieprzyłem nabożeństwo, sorry za kolokwializm, ale no zobaczcie na to. Miałem, miałem w zestawie. Nie wiedziałem, no ale dobra, trudno. Przyda się do czegoś kiedyś. Kończę skręcać i zaraz wam opowiem, bo było tutaj niezłe piekło. Okej, także <laughs> koniec. Koniec wyzwania, koniec poszukiwań, koniec detektora. Niestety tamto moje klejenie, w momencie jak próbowałem oderwać klej, taka złota blaszka z płytki się odkleiła i został taki mikroczpień grubości, nie wiem, może jedną czwartą milimetra. Nie byłem w stanie do tego przylutować. Spróbowałem z drugiej strony rozebrać takie małe, nie wiem jak to się nazywa, jakieś e, takie no połączenie jakieś tam elektroniczne i do tego przys-, przylutowałem. Detektor się włączył, ładował, wszystko ok, skręciłem obudowę, no i nagle był ten problem co kiedyś, czyli świeci się na stałe zielona lampka, a nie miga, czyli oznacza, że jest jakieś zwarcie. Rozkręciłem jeszcze raz, patrzę, wszystko jest ok, nie mogę, yy, bo zazwyczaj było tak, że odłączałem pakiet baterii, tam jest taka wtyczka malutka, konektorek, włączałem z powrotem ten konektorek i już normalnie ładował. Teraz nie udało się to zrobić i, <laughs> i próbowałem włączyć i już potem w ogóle się nie włączał. Na ten moment tak samo, jak przyciskam, nie reaguje detektor, także yy, tyle. Rok podziałał i no trudno, trudno się mówi, złośliwość rzeczy martwych. Mogłem to przewidzieć? Nie wiem, czy mogłem. Tak naprawdę wszystko, co się psuje, czy samochód wam się popsuje na trasie, czy wykrywacz, to są sprawy losowe. Los chciał, żebym pojechał do Czarnogóry, dlatego powrót zrobię sobie Czarnogóra, Serbia, no bo chciałem te kraje zwiedzić. Chciałem te kraje zwiedzić, jakkolwiek. Także, no szkoda, szkoda, że tak szybko to się wszystko kończy. Dobra, na razie jadę cztery kilometry na kolejną plażę, e, no bo nie będę tu przy drodze stał. Okej, zatrzymałem się przy Plodine. Piękna pogoda, muszę znaleźć miejsce w ogóle na nocleg, bo tutaj w kierunku Dubrownika, między Makarską a Dubrownikiem wszędzie zakazy i bardzo ciężko jakie, jakąś fajną miejscówkę na vanlife. No i tutaj zrobię sobie live'a i będzie trzeba się zastanowić, co z detektorem, bo wpadłem na taki pomysł, że mógłbym kupić samą elektronikę od Equinoxa osiemset w dobrej cenie i wtedy przełożyć, no i może by <laughs> działało jeszcze, ale to zobaczymy. Najważniejsze w takich sytuacjach, kiedy coś się psuje, żeby po prostu się nie załamywać, dobrze, pozytywnie myśleć, a co los przyniesie dalej, zobaczymy. A kupiłem takie jakieś kotleciki w panierce Bułki hamburgerowe, mam sałatę, mam ser, tak że będą takie hamburgery, wjedzie dużo kalorii. No okej, na spokojnie się wszystko robi. Sałata przygotowana, ser gotowy i latte karmel wjedzie do tego. I oczywiście życzę smacznego. Kurczaki, całkiem tu ładnie, ale jadę dwadzieścia dwa kilometry, bo jest podobno na Park for Night bardzo dobry parking na spędzenie jednej nocy i tam na spokojnie pomyślimy co dalej. Ale tą drogę będę wam polecał wielokrotnie, bo tak jak nad jeziorem Garda się zachwycałem, tak tutaj między Makarską a Dubrownikiem, no sami widzicie. Okej, nic lepszego nie wymyśliłem. Blisko miasta. Taki parking, taki parking. Z rana podobno jest tu niezły hałas, także rano będę musiał odjechać. No ale na Park for Night dużo osób pisało, że bardzo przyjemnie się spędziło noc, nikt nie zawracał gitary, także jest ok. Podgrzewam jeszcze wodę na prysznic. No i co? I taki, taka końcówka dnia w takich okolicznościach. Mamy kolejny dzień. Właśnie jadę, szukam jakiejś miejscówki fajnej na vanlife. No i kurczę, ledwo się wyspałem, bo mnie obudzili oczywiście. Czyli takie miejsce przez Park for Night po raz kolejny polecane, niezbyt dobre. I co? Długi live był, także gardło boli, bo się nagadałem. E, dobra, szukam miejsca, mam cztery i sześć dziesiątych kilometra do plaży, może coś się znajdzie po drodze. Odjechałem od głównego miasta, tego o nazwie Ploce. Taka miejscówka, całkiem przyjemna. I tutaj są takie rozlewiska, jest jakaś tablica informacyjna, idziemy zobaczyć. Jest to obszar ujścia rzeki Neretwy, który łączy w sobie krajobraz zarówno morski, jak i bagienny. Tak tutaj wyczytałem, jest to obszar chronionego krajobrazu Natura dwa tysiące. Są tutaj ptaki, no i generalnie cisza, spokój, nikt gitary nie zawraca. A to wygląda albo jak strzelnica, albo jak takie coś do obserwowania ptactwa. Nie no, <laughs> do obserwacji ptactwa zdecydowanie. Macie stanowiska, takie krzesełka i tak można sobie obserwować. Ale jeszcze można wejść wyżej. Tu mamy również krótką informację i co ciekawe, darmowe, darmową lunetę do obserwowania. No miejsce fajne. Samochody przejechały dwa w ciągu dziesięciu minut. Ptaszki śpiewają, jest git. Dzisiaj śniadanie takie samo, czyli bułeczki z pieczarkami i z serem, kawka. I jeżeli chodzi o pogodę, no to co wam mogę powiedzieć? No, chciałoby się dzisiaj zanurkować, chciałoby się. Jeżeli chodzi o to coś, o ten proszek o smaku teoretycznie cytrynowym, Jest to taka chemia, jest to tak obrzydliwe, że po prostu no, wziąłem dwa łyki i nie piję tego. E, nie wiem, co z tym zrobić. Trochę pieniądze wyrzucone w błoto. Okej, tutaj póki co zostaję. Tam jest plaża dwa kilometry, także przejadę się, zobaczę, jak wygląda, trochę zwiedzę okolice. No i warto było kawałek odjechać, bo widzę tutaj śmietniki, a mam do wywalenia trochę śmieci, także już wiem gdzie. I tu jest bardzo fajna plaża. I tak żałuję, że mi detektor nie działa, bo bym już tutaj nurkował. Tutaj mamy Autocamp Rio, jakaś restauracja. Tutaj wszędzie jest zakaz kempingowania i się nie dziwię, bo miejsce na vanlife idealne. No i jest plaża, trochę ludzi się kręci, bar zamknięte. Zobaczmy, co jest dalej. Podobno jest tutaj sporo dzików. I dojechałem sobie do takiego doku dla jachtów, dla jakichś łódeczek małych. Ciekawe, czy tam bym się dostał lądem, czy trzeba by dopłynąć. Teraz by się kajak przydał, bym sobie popływał trochę. I dojechałem do miejscowości Blace. trzydzieści na godzinę, także muszę jechać spokojnie. I mamy Blace. Jest troszeczkę różnych możliwości w tym miasteczku. A tutaj moją uwagę przykuł Volkswagen. Volkswagen, wir lieben Autos. <laughs> Ciekawi mnie, ile ma lat. Chill Beach Bar. Tutaj w prawo jest Beach Bar, no ale taką reklamę w stylu hipisowskim to ja rozumiem. No, baza do odrestaurowania idealna. I zjechałem do tego miasteczka. Cisza, spokój, tam radio w tle, w tle leci. Ależ to ma klimat. I wjechałem na jakąś pobliską górę, żeby mieć kawałek takiego ładnego widoku. O, a to zauważyłem drążki do podciągania, także troszeczkę się popodciągamy. A co?
Ale powiem wam, że plaża naprawdę mi się tutaj podoba. Szczególnie, że jest piasek. No i mógłbym tutaj euro poszukać. Tak wiecie. Na plaży normalnie, na takiej mam chęć, bo na kamienistej nie bardzo. No miejscowa super, jakbyście byli tutaj, nazwę miejscowości znacie, także coś takiego super. Druciak stoi, stoi. No i gitara. Co teraz? Wyjmuję, wyjmuję flagę, zaraz oczyszczę tutaj wszystko e, i wyjmuję Bluetooth na zewnątrz i opłukuję słodką wodą, bo nie będę z tydzień nurkował, także po co ta sól ma tutaj mi niszczyć sprzęt. Jest ok, tutaj zostawiam, niech sobie wysycha w temperaturze dwudziestu siedmiu stopni, a nie na pełnym słońcu. Od razu suszę kamizelkę obciążeniową i tutaj muszę potem przyszyć te rzepy, bo one mi się odklejały, odczepiały podczas zakładania tej kamizelki, także przyszyję. I teraz po prostu zaraz wam pokażę coś, co zrobiło mi dzień. Uwaga, jesteście gotowi? <laughs> Proszę bardzo, z Litwy. Puszka napoju Supermanki i jakaś woda, nie wiem skąd. Dałem tutaj, bo tu jest schowek sklimatyzowany, o czym mi powiedzieliście w odcinkach tam z budowy kampera. No i wrzuciłem tutaj prawdopodobnie na Litwie, znaczy na pewno na Litwie, żeby się zmroziło i o tym zapomniałem. Także ponad miesiąc później będę miał takie oto przysmaki. Kompresor rozłożyłem, chciałem podpompować koła, ale okazuje się, że po pięć atmosfer, także nie ma potrzeby. I jak tam woda na prysznic? No już cieplutka. Miejsce tutaj jest naprawdę ekstra, ale jutro szukam chyba miejsca w cieniu, bo w pełnym słońcu jest fajnie, jak sobie nurkuję, chcę się ogrzać i tak dalej, i tak dalej, a cały dzień będąc w takich okolicznościach, no to nie ukrywam, no dwadzieścia siedem stopni w busie, no i tak to nie jest Doblo, w Doblo by było około, około czterdziestu pięćdziesięciu, no ale jest bardzo, bardzo ciepło. Dobra, trzeba gdzieś dać upust tej energii, także króciutki trening wjeżdża.
I okej. Już po treningu. Muszę wrócić, muszę wrócić do siły, do kondycji jak, jako takiej. Wiadomo, że nurkowanie to jest bardzo wymagająca aktywność fizyczna i dostarczała mi dużą dozę satysfakcji, ale na ten moment, kiedy nie mogę nurkować, mam nadmiar energii, którą muszę jakoś spożytkować. Dlatego nie ma moim zdaniem lepszego spożytkowania energii niż praca nad samym sobą. Praca nad samym sobą nie tylko jeżeli chodzi o sferę intelektualną, ale również o sferę fizyczną, bo wiele osób zapomina, że nie można odpuszczać ani tego, ani tego. Także biorę się do pracy i co? No i tak naprawdę dzisiaj już wszystko zrobiłem, co miałem w planach. Teraz czas na ogarnianie dalej busa, jakieś szycia, jakieś ulepszenia, wszystko jak przyjedzie Łukasz, żebym mógł z powrotem wrócić do swojego wyzwania na pełnej, wiecie o co chodzi. Także ten odcinek w takich okolicznościach dobiegł końca. Widzimy się w kolejnych. Postaram wam się jakieś ciekawostki, może a propos van life'u troszeczkę wam opowiem o tym, jak mi się żyje, pokażę wam kampera, przemyślenia po pewnym czasie. Myślę, że to jest fajna opcja. Po takim czasie van life'u, jaki spędziłem w tym roku, myślę, że mogę wam tak rzetelnie wszystko podsumować. A tymczasem trzymajcie się, jeżeli się podobało, zostawcie to, co lubicie zostawiać i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!